Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam na kolejny epizod. Życzę miłego oglądania. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie dzisiaj. Zobaczyłem tutaj na krześle leżącą zapalniczkę, mówię, wezmę, dam Adamowi. Podchodzę, jak się przestraszyłem. Cześć futrzaku, nie bój się, nie bój się. Dużo padało, więc pewnie nie działa. No nie działa. Rozwalone. Trudno. Miał być prezent dla Adasia, nie ma. Pakotek. Pokazywałem wam już mój pokój, w którym mieszkam. Większość tych pokoi tutaj w ośrodku, w hotelu jest podobna, zbliżona wizualnie mniej więcej. Natomiast są tutaj też dwa takie bungalowe domki dla większej grupy, na przykład rodziny. To jest jeden z tych domków, tam jest następny. Mamy tutaj dość duży, przestronny i wysoki taras z pięknym widokiem na okalającą dolinę. Tam jest basen, tam jest restauracja, a sam pokój. Zastrzegam, to nie jest pokój, który jest sprzątnięty, w związku z tym nie patrzcie na ład, tylko jakby na układ w samym pokoju. Tutaj mamy dwa łóżka. Tam jest spora łazienka, większa niż w takim normalnym pokoju. Tam prysznic, a tutaj schody na górę. I po tych schodkach można wejść sobie i tam jest jeszcze przestrzeń do spania. Tam jest jeszcze jedno takie duże łoże. Okienka w tej chwili zasłonięte. Takie poddasze. Szafka. Tak to wygląda, jeśli chodzi o taki większy domek. Bardzo fajny. Co? Gluton mały. Co gluton mały? Co tutaj się stało, co? Co masz na główce? Uderzyłeś się? Ślicznochu jeden. Tr, tr, tr. A ja tutaj poręcznik. Bo ręcznik przyda mi się w związku z moją wizytą w tamtym miejscu, gdzie się zaraz udaję. Ten czas nieuchronnie się zbliżał, no i nadszedł w końcu. Adam będzie dzisiaj wracał do Phnom Penh. Spędziliśmy 2 dni tutaj sobie.
Nie no, więcej. 11.
To 11 w sumie, ale 2 dni już tak właściwie na pustym obiekcie.
Tak, już na pustym obiekcie, no.
I to był dość, powiem szczerze, efektywny czas, bo udało się sporo zrobić.
Myśmy dużo nagrywali. Ja mam jeszcze drugi kanał, Marcin ma też jeszcze kanał kulinarny, ale też będzie ruszał. Czy to już można powiedzieć? Można, to już jest.
Można powiedzieć tak.
Marcin rusza też z taką gadającą głową, także <clears throat> pozwoliłem też dopomóc trochę przy kontencie i ponagrywaliśmy pewne sprawy i tutaj dużo ponagrywaliśmy.
Powiedz mi, Adam, jedziesz do Phnom Penh dokąd?
Do Russian Market. No, tak.
Jedziesz do siebie do apartamentu. Jaki masz plan na najbliższy czas, najbliższe dni?
Wiesz co, powinienem pojechać do Sihanoukville.
Mhm.
Się rozejrzeć. No i to jest taki teraz w głównych planach, no rozwijać też drugi kanał, bo tak teraz, wiesz, po przemyśleniach, jak rozmawialiśmy, trzeba ten drugi kanał rozwijać.
Mhm.
I to jest najbliższy plan, a później jeszcze ciebie odwiedzić tutaj, jak będziesz, żebyś się nie nudził, nie?
Super. Będzie mi bardzo miło, jak przyjedziesz. Wtedy zawsze coś się dzieje więcej. Czy Sihanoukville to jest wyjazd, to nie jest wyjazd czysto turystyczny, że się tak wyrażę.
No nie, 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 nie. Chcę zobaczyć jak z lokalami, żeby coś tam otworzyć, nie?
Jak okaże się, że Sihanoukville z jakichś powodów nie, to co wtedy?
Będziemy myśleć.
To wtedy <laughs> będziemy myśleć.
Tak.
Dobra, Adam. Dzięki wielkie za ten czas i szerokiej drogi, szerokości.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jeszcze się nie...
Adam jedzie nocnym busem, ale jeszcze się nie żegnamy. Jeszcze zdążymy się pożegnać, jeszcze mamy parę chwil.
Jeszcze mamy godzinę. Jeszcze mamy tyle rzeczy do zrobienia.
Jeszcze tyle rzeczy do zrobienia.
Tak. Cała Kambodża do zawojowania przecież.
<laughs> Adam i Srenie już idą do samochodu i jadą do Phnom Penh. Szerokiej drogi i mam nadzieję, że jeszcze do zobaczenia może tutaj w Ratanakiri.
Okej. No najprawdopodobniej.
Trzymaj się, Adaś, dzięki wielkie.
Poczekaj, ja zapalę tylko latarkę. Narka, cześć, trzymaj się.
Dziękuję i do zobaczenia.
No. I nie daj się.
Szerokości.
I nie daj się tylko.
Wy również.
No.
Bądźmy dzielni.
Dobra, na razie, cześć.
Trzymajcie się. Kończy się pewna epoka. Ostatnie ujęcia i machnięcia dłonią. Tego nie widzicie być może, ale czynię to właśnie. I zostałem sam. Sam zupełnie jak palec. Szerokości dla Adama i dla Sreje. Pomachane. Ja wracam na restaurację, ale już długo nie będę siedział. Właśnie byłem w trakcie rozmowy z Tharong i z Juny. Przerwałem, żeby pożegnać się z Adamem. Oddzwonię do nich. Tharong usypia teraz Junku. A Juny właśnie mówiła mi przez telefon, że jak wrócę, to muszę koniecznie zbudować jej dom, ale tak duży dom, żeby mogła w nim spać. Także stoją przede mną wyzwania ciągłe. Chyba już zwyczajowo można powiedzieć, odcinek kontynuuje kolejnego dnia. Jestem rzeczywiście już sam w hotelu, ale jutro przyjeżdża część ekipy, wraca do hotelu. Ja natomiast planuję udać się do miasta, do Banlung, usiąść w karoce, ponieważ tutaj skończył się nam internet, a ja mam do wysłania sporo rzeczy, do popracowania sobie przez internet również, także myślę, że na jakieś 3 godziny się tam wybiorę. Taki jest plan.
Pogoda zapowiada się na płaczącą, także chciałbym się uwinąć, zanim rozpocznie się ten show. To mały glut został wykąpany znowuż i przed chwilą tutaj dziewczyna suszarką <laughs> go jechała. To pierwsza rzecz, jak tylko uciekł, to od razu żeby się wytarzać. <laughs> Tak? <laughs> No i nie warto było kąpać pieska. O, trzeba się wytrzeć od razu i wytarzać. Jakie to jest typowe. Jak dziecko. Bo ty jesteś jeszcze dzieciaczkiem, tak? Jesteś jeszcze dzieciaczkiem takim małym. Kto cię tak tutaj wziął? Kto cię tak tutaj wziął, wykąpał, co? I wysuszył. Mm? Dobra, tarzaj się. Dotarłem do karotki, ale nie zdążyłem przed deszczem. Rozpadało się. I to tak dość solidnie. Mam sporo pracy, więc myślę, że ze 3 godziny jak nie lepiej tutaj posiedzę. Stąd chyba wiele wam nie pokażę, chociaż jako ciekawostka sporo ludzi tutaj siedzi, turystów. Zaskakująco, jak na Ratanakiri to powiedziałbym, że jest na wypasie, full. A jakby tego było mało, to tam jeszcze pod parasolem stoi jakiś biały i przed chwilą jedna pani stąd wyszła. Ciekawe, skąd ich się tutaj tyle wzięło? No to ja do roboty w takim razie. Moi drodzy, ogłoszenie dla tych, którzy są zainteresowani oczywiście. Ponieważ ten podcast, który wrzuciłem, spotkał się z dość dobrym odbiorem waszym i przyjęliście go dobrze. Postanowiłem spróbować wyodrębnić taki kanał, gdzie będą po prostu dłuższe odcinki. Odcinki nie daily. To będzie taki właśnie kanał do słuchania. Tak, żeby można było sobie w trakcie pracy, jazdy samochodem czy przed snem posłuchać tego, co mam do powiedzenia. Ewentualnie tego, co mają do powiedzenia moi gości. Goście, których będę do kanału mojego zapraszał. Kanał nazywa się, uwaga, Kanał do słuchania. To jest jego nazwa na YouTube. W opisie pod tym odcinkiem wrzucę oczywiście linka do niego. Na początek będą dwa odcinki. Jeden bardziej poważny, jeden taki troszkę luźniejszy temat. W obu głównym bohaterem będzie Adam Machaj, który jest człowiekiem mającym prawo wypowiadać się na tematy, które będą poruszone w tych odcinkach, w tych wywiadach. W pierwszym rozmawiamy o Chinach i dominującej roli Chin w globalnej układance na świecie. Drugi odcinek to destynacje wakacyjne. Tajlandia, Wietnam, Filipiny. Gdzie się wybrać, gdzie się nie wybierać. Mocne i słabsze strony. Czy warto zmienić typowo turystyczne destynacje na jakiś eksperymentalny kierunek. O tych dwóch tematach w pierwszych dwóch odcinkach na kanale do słuchania.
Wszystkich chętnych zapraszam. Oczywiście ci, którzy wolą pozostać tylko tutaj przy Daily, zostańcie przy Daily. A zainteresowanych raz jeszcze zapraszam. Ha! No i okazało się, że ostatnio przez zawodną pamięć wydawało mi się, że to jest gdzieś tutaj. Chodzi mi o ten treetop Hotel, czyli ten hotel z pięknym widokiem. I powiedziałem wam, że w końcu jest zamknięty i że go nie ma i że wam nic nie pokażę z tego hotelu. A tymczasem dzisiaj rozmawiałem z właścicielami tutaj tej Green Carrot, w której teraz siedzę. I oni mówią, że jest, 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 po prostu kawałeczek dalej. No, nie doszedłem ostatnio, zabrakło mi ze 100 metrów, żeby się tam dostać. W związku z tym idę teraz tam nadrobić to, co powinniście byli zobaczyć ostatnim razem. Zatem zapraszam was bardzo serdecznie. Widzimy się za chwileczkę w treetop Hotel Eco Lodge. To chyba jeszcze nie tutaj, to nie jest ten zjazd, przynajmniej zupełnie inaczej to sobie, tego, co ja pamiętam, to inaczej wyglądało, ale może i to jest tutaj. Nie mam pewności. Pójdę jeszcze kawałek w tamtą stronę, ale to może być chorobcia tutaj. Niemniej już widzicie, jak piękne widoki się nam tutaj szykują. Sprawdzę jednak, bo jak zejdę w dół, to później muszę wejść pod górę. To już lepiej po płaskim zobaczyć, czy to przypadkiem nie jest gdzieś tutaj. Chwała, że zrobiłem te 20 metrów dalej. Wejście do treetop znajduje się w tym miejscu i gdybym poszedł tam, no to z powrotem pod góreczkę. Ja wiem, że zdrowo, ja wiem, że zdrowo, ale ja ostatnio bardzo zdrowo dużo chodzę, wystarczy mi. Schody, jak widzicie, nietypowe. Czasami jest to podest, czasami są to różnej wielkości i różnej wysokości schodki. Trzeba uważać, dobrze, że teraz nie pada, bo pewnie byłoby ślisko, a ja mam obuwie absolutnie niesprzyjające chodzeniu po śliskiej nawierzchni. Nie chcę za dużo gadać, bo zaczyna się koncert owadów. Pokażę wam, jak to wygląda. Najpierw zapytam się, czy mogę to nagrać. Zatem na razie przerywam. Jak dostanę zgodę, to wam pokażę, jak wygląda to miejsce. W tej chwili znajduję się w restauracji treetop Eco Lodge, ale to miejsce to oczywiście nie jest tylko restauracja, to nie jest tylko piękny taras z wspaniałymi widokami, które obecnie są zasłonięte przez te cashew nuts tree, czyli te drzewa z orzecha nerkowca. Kiedy ja tu byłem 6 lat temu, no te drzewa były niższe i widok na tą piękną dolinę był troszeczkę bardziej otwarty. Nadal jest przepięknie, zielono, ale troszkę już te drzewa zasłaniają te widoki piękne. Tak jak powiedziałem, to jest hotel. To nie jest tylko restauracja, to nie jest tylko bar.
Ale jest to hotel pełen bungalowów. To są bungalowy. One są rozsiane po długości tego i zboczu tego tak naprawdę tej doliny. Każdy bungalow to oddzielny pokój. Do wszystkich prowadzą drewniane ścieżki. Oczywiście jest bardzo ładne oświetlenie. To właściciel tego miejsca. Hi. <laughs>
Hi.
Thank you for the beer. Spróbuję może z tej strony. Zobaczcie, jest możliwość przejścia sobie. I to się rozciąga na dużej przestrzeni. Tutaj jest ponad 20 tego typu domków. Każdy w pewnym odległości, czyli mamy pewną zachowaną intymność, prywatność. I wszystko jest pośród tej zieleni, pośród dzikiej zieleni. Ci turyści, których dzisiaj widziałem w Green Carrot, oni właśnie śpią tutaj. Spotkałem przed chwilą dwie osoby, które siedziały tam wcześniej i przyszły tam zjeść. Widocznie tutaj kuchnia nie działa. I zostają tutaj na noc. Dlaczego? No dlatego, że jest to blisko centrum, dlatego, że ma niewątpliwie swój urok, chociaż tak naprawdę powolutku to drewno zaczyna już okazywać takie <laughs> elementy zmęczenia, że się tak wyrażę. O, okun ciran, okun. Dostałem nawet orzeszki do zamówionego piwa. Nieelegancko byłoby nagrywać i nie zostawić jakiegoś grosiwa. Zatem zostawiam grosiwo. A to jeszcze jak jestem, to pokażę wam. Oprócz tych fajnych, solidnych mebli jest bar. I to jest ciekawostka, bo tak naprawdę tutaj w Banlung nie macie zbyt wielu możliwości, żeby napić się koktajlu czy spróbować normalnego alkoholu. Wprawdzie byliśmy na Pub Street, pokazywałem wam z Adamem, z Rejnie i naszą znajomą, ale to tutaj są ludzie, którzy to potrafią wykorzystać. Ten alkohol, który tu stoi. Także bardzo ładny bar. Tu miejsce fantastyczne do siedzenia w takim khmerskim stylu, z niskim stoliczkiem. I mniej więcej to się tak prezentuje. Można sobie tutaj zamówić busy do różnych miejsc. Można sobie załatwić wycieczkę, między innymi jazdę na słoniach, między innymi odwiedziny w wioskach mniejszości tutejszych. Oczywiście jezioro Jeklom. No i to, co ja wam pokazywałem, chatki. A właściwie schadzki można by powiedzieć, bo na schadzki przystosowane. Dobrze, to ja wracam do mojego piwa, bo w tych warunkach klimatycznych, jak szybciutko się do niego człowiek nie dobierze, to po chwilce jest ono już cieplutkie. Nie tylko bungalowy, bo są również normalne pokoje. One są jeszcze na podwyższeniu, także widok na piękną dolinę jest jeszcze większy. Jak widzicie, są podzielone. Każdy z nich ma taki stolik przed wejściem. Duże okna, duże szyby, dzięki czemu można podziwiać ten, oazę zieleni w samym środku miasta. To jest naprawdę rzadka sytuacja, żeby aż tak wielki obszar zieleni został zachowany w samym centrum. No oczywiście wynika to z ukształtowania terenu. Niełatwo pobudować się, a przynajmniej <laughs> jest to znacznie trudniejsze na tego typu terenie niż na płaskiej ziemi.
Zmywam się z treetop Eco Lodge, czyli z tego hotelu z restauracją, bo zaczyna padać, a chcę dotrzeć do karotki, tam zostawiłem laptopa i moje rzeczy. Informacja techniczna. Jeden bungalow kosztuje 15 dolarów obecnie, natomiast ten pokój, który wam pokazywałem, taki na górce, 7 dolarów. Także ceny są naprawdę bardzo przystępne w tej chwili. No ale nie oszukujmy się, to nie jest wysoki sezon, bo zaczyna się pora deszczowa. Także gdybyście mimo wszystko zdecydowali się w porze deszczowej zawitać do Banlung i chcielibyście zostać akurat tu w treetop, chociaż polecam wam zdecydowanie Ratanakiri Paradise Hotel and Spa, zdecydowanie. Byłem, widziałem ten pokój. Niby podobny styl, ale tu jest znacznie to już wszystko starsze, zniszczone i nijak się ma do tego, co prezentuje sobą Ratanakiri Paradise Hotel. Niemniej, gdybyście zdecydowali się przy tutaj, no to jest tanio. Ale tanio za coś, z jakiegoś powodu jest tanio. Dobra, śmigam, bo zaczyna padać coraz mocniej. Także widzimy się za chwilę w karotce. Dobiegłem już na miejsce. Nie pada tak strasznie mocno, ale tu nigdy nie wiadomo, w jednej sekundzie może sobie po prostu zmienić taki mały kapuściaczek w ścianę deszczu. Doleciałem, złapię oddech i zaraz jestem z wami. Oddech powoli się stabilizuje, <laughs> także już myślę, że mogę normalnie z wami porozmawiać. <clears throat> Coraz częściej zapytacie się, i to jest oczywiste, oczywiście zrozumiałe dla mnie, co tam u Tharong i u Juny. No my jesteśmy oczywiście w kontakcie codziennym, Tharong od czasu do czasu wysyła mi jakieś filmiki, dlatego pomyślałem sobie, że ja kilka z tych filmików po prostu teraz wezmę, skompiluję, połączę, czy nie połączę, po prostu wezmę je, załączę do tego filmu, żebyście zerknęli sobie, chociaż popatrzyli, co tam u dziewczyn się dzieje. Zapraszam zatem na krótką relację z Koh Kongu, a właściwie po prostu wyrwane krótkie filmy z życia dziewczyn, kiedy ja jestem na obczyźnie.
After getting the pill. Huh. Juny? Ding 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 ding. Ah, hoa mơ. Say hello, Daddy. I love you.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, tradycyjnie oczywiście. No, odcinek dość specyficzny, choć ostatnio chyba ta specyfika staje się standardem. Ratanakiri zupełnie inne realia dla mnie, no i zupełnie inny styl nagrywania i tego, co pokazuję. To wymusza na mnie tak naprawdę ta rzeczywistość, w której się w tej chwili znajduję. Zapraszam Was z wielką przyjemnością na jutrzejszy odcinek. Zamierzam pokazać Wam również coś fajnego. A dzisiaj życzę Wam spokojnego dnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, hej.